Hierarchii nie ma. Jesteśmy zorganizowani w sposób w stu procentach demokratyczny, to znaczy każda osobna kongregacja, każda wspólnota jest niezależna od siebie nawzajem. Te wspólnoty wybierają w sposób demokratyczny swoje własne, że tak powiem, rady parafialne, wybierają osoby, które później reprezentują je na arenie lokalnej, w dystrykcie i wybierają przedstawicieli do zarządu naszego em, narodowego. Jednak to nie jest hierarchia, my nie mamy żadnych biskupów. Tak jak mówię, jesteśmy raczej federacją równych sobie wspólnot. Ja jako osoba duchowna także nie mam jakiegoś takiego zwierzchnictwa tutaj, e, nie mam takiej władzy wykonawczej nad moją kongregacją, jeśli chodzi na przykład o decyzje e, odnośnie budynku, czy w ogóle życia tutaj wspólnoty, to tak naprawdę wszystko jest podejmowane przez głosowanie osób, które są tutaj członkami.